Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku TECHBUD TV. Dzisiaj zaprezentuję Państwu nowy produkt, który firma Techbud wprowadza na rynek polski. Jest to seria agregatów prądotwórczych marki Yanmar, seria YDG. Cechą charakterystyczną tych urządzeń jest to, że są zabudowane na jednocylindrowym silniku diesla chłodzonym powietrzem również marki Yanmar. Całość jest wyprodukowana w Europie, wyłącznie w oparciu o europejskie i japońskie komponenty, co sprawia, że jakość nie jest tylko pustym sloganem reklamowym, ale rzeczywistą i realną wartością, która stoi za tymi produktami. Produkt ten występuje w dwóch wariantach mocy oraz w dwóch wariantach wyposażenia, dzięki czemu mamy do wyboru cztery urządzenia. Słabsze urządzenie ma 3,1 kVA, mocniejsze to, które tu Państwo widzicie, ma 5,1 kVA. Dwa warianty wyposażenia oznaczają tak naprawdę dwa rodzaje rozruchu. Prostszy wariant to jest rozruch tylko i wyłącznie ręczny, mocniejszy wariant to jest rozruch ręczny plus elektryczny. Oszczędny silnik diesla marki Yanmar nie potrzebuje zbyt wiele paliwa do pracy, dzięki czemu zbiornik paliwa, który tutaj jest, przy pełnym obciążeniu do tego generatora wytrzymuje około 7,5 godzin ciągłej pracy. Całość jest estetycznie wykonana w kolorystyce charakterystycznej dla producenta marki Yanmar. Kupując taki agregat dostajecie Państwo nie tylko urządzenie wysokiej jakości, ale również dwuletnią gwarancję, którą realizuje na terenie Polski firma Techbud, łącznie z pełnym wsparciem posprzedażnym i częściami zamiennymi do takiego urządzenia. Teraz opowiem o kilku szczegółach dotyczących tego urządzenia. Proszę przede wszystkim zwrócić uwagę na wykonanie tego agregatu prądotwórczego. Całość sprawia dobre wrażenie, jest estetycznie wykonana w kolorystyce charakterystycznej dla producenta marki Yanmar. Z istotnych cech tego urządzenia mamy wspomniany wcześniej rozruch elektryczny i ręczny. Rozruch ręczny jest realizowany za pomocą tak zwanego szarpaka, rozruch elektryczny za pomocą stacyjki, tak samo funkcja gaszenia agregatu. Agregat jest dodatkowo wyposażony w dwa gniazda prądotwórcze. Jedno gniazdo marki Schuko z IP54 oraz jedno gniazdo CEE z IP45. Mamy do dyspozycji woltomierz, włącznik prądu przemiennego oraz dodatkowo złącza 12V do ładowania akumulatora. Agregat posiada osłonę wykonaną ze stali nierdzewnej w ładnym czerwonym malowaniu oraz dodatkowe zabezpieczenie w postaci czujnika ciśnienia oleju oraz układu, który zabezpiecza silnik przed spadkiem ciśnienia oleju. W sytuacji, kiedy czujnik wykryje spadek ciśnienia oleju, wówczas agregat zostanie automatycznie dla jego ochrony wyłączony. Zbiornik paliwa zapewnia pracę przez 7,5 godziny pod pełnym obciążeniem tego agregatu. Zazwyczaj agregatu nie wykorzystujemy pod pełnym obciążeniem przez cały okres pracy, zatem możemy założyć, że przy zmiennym obciążeniu taki zbiornik paliwa wystarczy na około 9 do 10 godzin pracy. Na koniec tej prezentacji kilka istotnych faktów dotyczących tego urządzenia. Otóż agregat ten jest objęty dwuletnią gwarancją firmy Yanmar ograniczoną do 2000 godzin. Gwarancja jest ważna na terenie kraju, jak i całej Europy. Ważną cechą z punktu widzenia użytkownika są kwestie dotyczące obsługi samego silnika. Oprócz tego, że wszystkie czynności obsługowe dotyczące wymiany oleju oraz filtra powietrza zlokalizowane są w bardzo dobrze dostępnych miejscach, istotny jest również okres wymiany samego oleju, który wynosi dla tego konkretnego silnika diesla 200 motogodzin. W przypadku większości agregatów na rynku polskim, czy to pochodzących z Chin, czy od innych producentów zbudowanych na silnikach benzynowych, okres wymiany oleju to jest 100 motogodzin. Zatem użytkownik, decydując się na tego typu urządzenie, otrzymuje realne oszczędności w trakcie całego wieloletniego procesu użytkowania tego urządzenia. Wybierając agregat prądotwórczy marki Yanmar serii YDG, otrzymujecie Państwo estetyczne, wysokiej jakości urządzenie o ponadprzeciętnej trwałości i niezawodności, czyli cechach, które są charakterystyczne dla marki Yanmar od wielu, wielu lat. Do każdego urządzenia dołączamy instrukcję obsługi w języku polskim, angielskim oraz wtyczkę CE. Firma Techbud zapewnia nie tylko proces sprzedaży, a także obsługę posprzedażną tego urządzenia na terenie kraju, włączając w to części zamienne i eksploatacyjne. Po więcej szczegółów odnośnie wariantów tej serii produktów, a także innych produktów marki Yanmar, zapraszam na naszą stronę www.techbud.eu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku TECHBUD TV.